Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się utworem Davida Kushnera pod tytułem Daylight. Akordy, jakie potrzebujemy do zagrania, jest to akord F-dur, A-moll, C-dur i D-moll. Bicie, jakiego używamy, jest to długie bicie, czyli 3 razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry. I połówka tego bicia, czyli 3 razy na dół, raz do góry. Pierwszą częścią, jaką musimy się nauczyć, jest to intro i na połóweczce bicia F, D i A, C bicie. Drugi raz podobnie, tylko zamiast A mamy C, F, D i C. Drugą częścią, jaką musimy ogarnąć, jest to motyw zwrotkowy. Gramy go na drugiej części tego intra, czyli F, D i C, C bicie. I to gramy w kółko w ten motyw.
Telling myself I won't go there, oh, but I know that I won't care.
Trzecia część, przed refren A na połóweczce, C, F i D.
There's a darkness in the distance from the way I've been living, but I know I can resist it.
Ostatnia część, jaką musimy się nauczyć, to jest motyw refrenowy F, D i A, C bicie.
Oh, I love it and I hate it at the same time. You and I drink the poison from the same vine.
I drogie dzieciaczki, to było na tyle. Na razie, trzymajcie się, miłego dnia.